Zimowe śpiochy! Pobudka! Wiosna się zbliża. Chociaż zima wciąż walczy, by pozostać z nami jak najdłużej, to widać wyraźnie pierwsze oznaki budzącej się do życia przyrody. Dziś będziesz rozwiązywać zagadki o zwierzętach, które budzą się z zimowego snu, oraz o tych, które powracają do nas na wiosnę. W odpowiedziach na zagadki usłyszysz ciekawostki na ich temat. Co lubią, czego nie lubią, co oznaczają ich zachowania albo jak spędzają czas. Czy owady jeszcze śpią? Czy gotowy jesteś na zagadkowe wyzwanie? Jeśli tak, to zaczynamy. Czytankowo dla dzieci zaprasza. Zagadka pierwsza. Gdy ciepła wiosna stopi śnieg i lód, on budzi się ze snu i pyta o miód. Kto pyta o miodzik? Wszystkie dzieci to wiedzą. Niedźwiedź. Niedźwiedź, powszechnie znany jako sympatyczny miś, jest największym polskim drapieżnikiem. Nie bez powodu niedźwiedź nazywa się brunatny. Wystarczy tylko spojrzeć na kolor jego futra, który jest ciemnobrązowy, czyli brunatny. Ma masywną budowę ciała, krótką i grubą szyję, małą głowę i bardzo dobry węch i słuch. Je wszystko, co znajdzie oraz co jest w stanie upolować. Są to między innymi grzyby, nasiona, jaja ptaków, dżdżownice. Oczywiście uwielbia również miód. Zagadka druga. Hen w górach zaświstał mały zawadiaka. Już wiosna, już wiosna. Górale mówią, że to artysta, bo nikt tak ze strachu jak on nie śwista.
Czy wiesz, które zwierzę gwiżdże i śwista w naszych polskich Tatrach? To świstak tatrzański. Jest jednym z najbardziej charakterystycznych zwierząt występujących w polskich górach. Jego przeciągłe i przenikliwe gwizdy to stały element muzyki Tatr. Wielkością przypomina kota. Świstak tatrzański zapada w sen, gdy dni stają się krótsze, a temperatura znacznie się obniża. Wtedy cała świstakowa rodzina układa się na dnie nory zimowej, zwijają się w kłębuszek i zapadają w sen zimowy. Zagadka trzecia. Lubi jagody i żołędzie, więc sadełko sobie wszędzie. W czasie zimowej pory chowa się do swej nory. Jego czarno-biała głowa w lesie dobrze się chowa. Rozwiązanie zagadki to borsuk. Borsuk to ssak wszystkożerny. Jego sierść jest szara, a głowa biała z dwoma czarnymi pręgami. Zwierzę żyje w podmokłych lasach otoczonych polami. To niestrudzony kopacz. Pomagają mu w tym mocne łapy i długie pazury. Borsuki zawsze przesypiają zimę w swojej norze, ale gdy tylko słońce na dobre przygrzewa, budzą się, po czym zakasują rękawy i biorą się za wiosenne porządki. Zagadka czwarta. Kolczasta kuleczka. No, jakie to zwierzę? Nie można mnie nie znać. Przecież jestem... No kim? Jeżem, tak, zgadliście. Jeż to ssak zamieszkujący lasy i zarośla. Jest pokryty kolcami i w razie zagrożenia zwija się w kolczastą kulkę. To niezły piechur. Potrafi przemierzyć wiele kilometrów, by znaleźć teren obfitujący w ulubiony jadłospis. Jaki? Dżownice, ślimaki, chrząszcze, owady, a także ptasie pisklęta i owoce.
Zagadka piąta. Pływa w wodzie jak ryba. Oprócz tego jest znana, że zasypia na zimę i nie lubi bociana. Kto nie lubi bociana? Wiadomo, żaba. Żaby to płazy. Najbardziej pospolitą żabą w Polsce jest ropucha szara. Ma ciało pokryte brązową skórą z wieloma ciemnymi plamkami. Długi, lepki język służy do łapania pokarmu. Ropucha oprócz owadów, ślimaków i dżdżownic potrafi zjeść małe piskle, mysz. No i wiadomo, boją się bociana. Zagadka szósta. A co to za pan dobrodziej? Wciąż po mokrych łąkach chodzi. Dziób do każdej wtyka dziury i na wszystkich patrzy z góry. Przed nim żabki uciekają. Znasz już rozwiązanie, prawda? To bocian. Zna go każde dziecko i dorosły. Jest uznawany za zwiastun nadejścia wiosny. To bardzo charakterystyczny ptak o białym, biało-czarnym upierzeniu, z czerwonym, ostro zakończonym dziobem i długimi nogami. Długość nóg wcale nie jest przypadkowa. Pomaga ona brodzić ptakom po trudno dostępnych terenach w poszukiwaniu pożywienia. Powszechnie mówi się, że bocian je żaby. Okazuje się, że nie są one jedynym pokarmem. Zdecydowanie częściej niż żaby bociany jedzą jaszczurki, węże, a nawet małe zajączki. Zagadka siódma. Przyleciał szary ptaszek, nad polem śpiewa jak dzwonek. Znają go dobrze dzieci, bo to... Podpowiem, że to jeden z pierwszych zwiastunów wiosny. Czy już wiesz? Tak, to skowronek. Od kiedy możemy zachwycać się śpiewem skowronka? Już na przełomie lutego i marca trudno go zauważyć na polach i łąkach, gdyż jest barwy ziemisto-szarej. Ten skromnie ubarwiony ptaszek jest nieco większy od wróbla. Na głowie ma charakterystyczny niewielki czubek. Tuż przed wschodem słońca jego donośny śpiew rozbrzmiewa niemal nad każdym polem przez całą wiosnę.
Zagadka ósma. Czarno-szary duży ptak, wszystkożerny jest jak człowiek, a nazywa się on tak, jak wielki dźwig na budowie. To żuraw. Kolejnym długonogim symbolem wiosny są żurawie. Żurawie zimują w Hiszpanii, ale coraz częściej zdarza się, że zostają na zimę w Polsce. Dlaczego? A może dlatego, że uprawiamy dużo kukurydzy. Są ich przysmakiem. Zjadają kolby do stycznia, a potem nie opłaca się podejmować wędrówki. I dobrze, bo słynny taniec godowy żurawi jest przepięknym spektaklem. Biegają wokół siebie, kłaniają się, przystają z wyciągniętą szyją. Tańcowi towarzyszy głośny, trąbiący głos wydawany przez żurawie, zwany klangorem. Zagadka dziewiąta. Ma szaro-czarne piórka. On po lesie kuka, ona gniazdka szuka. Jak znajdzie, porzuca jajo. Niech je inni wygrzewają. Cóż, chyba nikt nie ma wątpliwości, że rozwiązaniem jest kukułka. Ludowa nazwa kukułki brzmi grzegżółka. Z wielu z was na dyktandach przyprawia grzegżółka o ból głowy. Kukułki to ptaki, które nie budują gniazd, ponieważ nie wychowują swoich piskląt. Znane są z podrzucania jaj do gniazd innych ptaków rodziców. Do Polski przylatują w końcu kwietnia na trzy krótkie miesiące. Żywią się owadami i ich owłosionymi gąsienicami. Zagadka dziesiąta. Nosi błoto, glinę, mozolnie pracuje, bo maleńkie gniazdko pod dachem buduje. Rozwiązanie zagadki to jaskółka. Chociaż mówi się, że jedna jaskółka wiosny nie czyni, to właśnie przylot tych ptaków zwiastuje wiosenne ocieplenie. Jaskółki są znane z tego, że dzięki ich zachowaniu możemy przewidzieć pogodę. Jak mówi mądrość ludowa, gdy jaskółki latają nisko, to znaczy, że będzie padało.
Zagadka jedenasta. Śmiało rusza w drogę, choć ma jedną nogę. Czy to wiosna, czy lato, czy jesień. Wszystko, co ma, z sobą niesie. To ślimak winniczek lubi wędrować, nosi domek z sobą, by w nim się chować. Kiedy? W razie zagrożenia czy zwykłej senności, a także od natrętnych, nieproszonych gości. Lubią zielone rośliny, szczególnie liście i kwiaty, a przepadają za mniszkiem lekarskim. Zagadka dwunasta. Tu cytrynek, tam paź królowej, wszędzie piękne, kolorowe. Lekko unoszą się nad łąką, gdy tylko zaświeci słonko. Macie rację, to piękne i kolorowe motyle, owady uskrzydlone. Obecnie na świecie żyje około sto pięćdziesiąt tysięcy gatunków motyli, z czego w Polsce ponad trzy tysiące. Występują na wszystkich kontynentach. Tylko na jednym nie, Antarktydzie. Ciało motyli zbudowane jest z trzech części: głowy, tułowia i odwłoka. Czym się żywią? Nektarem kwiatowym. Mało kto wie, że motyle mogą pokonać tysiące kilometrów, latając jak ptaki. Podczas lotu odpoczywają, rozmnażają się i wyruszają dalej w trasę. I to była ostatnia zagadka. Myślę, że poradziłeś sobie z ich rozwiązaniem. Gratulacje, jeśli udało ci się to zrobić. Zagadki nie były łatwe. A jeżeli nie, to nie martw się. Spróbuj jeszcze raz. Na pewno ci się uda. Kochane dzieci, zanim pożegnam się z wami, namawiam was do subskrybowania mojego kanału. Będziesz dostawać wszystkie najświeższe filmy. Do usłyszenia, pa pa!